Pokażę Wam, jak ustawić trakcję wielokrotną na kontrolerze Piko Smart controller light. Najpierw wybieramy sobie adres pierwszej lokomotywy, to jest ta po lewej. Ona ma u mnie adres 593. Następnie naciskamy przycisk Lock i strzałkę w górę i w tym momencie możemy wpisać adres drugiej lokomotywy. Moja druga lokomotywa ma adres 616. Przyciskamy Lock. W tej chwili pojawiła się nam tutaj literka D i to oznacza pierwszą lokomotywę. Jak zmienimy sobie adres na 616, mamy literkę S. Wracamy sobie do pierwszej lokomotywy 593 i włączymy sobie w niej światła z przodu. Te stonki są zmodyfikowane, a więc możemy sobie niezależnie włączać oświetlenie z przodu i z tyłu. W tej chwili się świecą światła z przodu. Tutaj się nic nie świeci pomiędzy lokomotywami. I tutaj też się nic nie świeci. Zmienimy sobie adres na 616 i zapalimy w drugiej lokomotywie światła czerwone. W tej chwili zapaliły się światła czerwone. No i wracamy do adresu 593, ponieważ jest to lokomotywa prowadząca na kontrolerze. Zadajemy prędkość i lokomotywki sobie ładnie jadą.